Partia Korwin ma duży problem. Kiedy wydawało się, że największym politycznym ekscentrykiem w Polsce jest Janusz Korwin-Mikke, pojawił się ktoś, kto zabrał mu splendor, sławę, a co najbardziej boli, zainteresowanie mediów i elektorat. Paweł Kukiz politycznie ograł partię Korwina, stąd nic dziwnego, że wzajemna niechęć jest widoczna. Korwiniści jasno opowiadają się przeciwko referendum i jednomandatowym okręgom wyborczym.
Będziemy nawoływać do bojkotu referendum, ponieważ uważamy, że to referendum jest ciągiem dalszym kampanii wyborczej Platformy Obywatelskiej, bardzo kosztownej kampanii, która będzie kosztowała około stu milionów złotych, za co oczywiście zapłacimy my, Polacy.
To kwestia pieniędzy, bo referendum kosztować będzie ponad sto milionów złotych, ale także tego, że jego wyniki tak naprawdę nie będą dla władzy wiążące. Działacze zwracają uwagę, że Jowy nie są lekiem na zło systemu, a jeszcze bardziej to zło potęgują.
Podczas ostatniej kampanii prezydenckiej nasze protesty przyczyniły się do obalenia rządów Bronisława Komorowskiego. Teraz będziemy chcieli obalić ostatnie oszustwo Bronisława Komorowskiego, czyli referendum, i będziemy apelować do Polaków: nie idźcie na te wybory, nie dajcie się nabrać na polityczny Muppet Show, które serwuje nam Platforma Obywatelska. Wszyscy, którzy mówią, że to referendum coś zmieni, oszukują Polaków. Dlaczego oszukują Polaków? Ponieważ są pytania z konstytucji są głupie, są pytania są źle skonstruowane i nie dają żadnej odpowiedzi, która byłaby wiążąca, byłaby jasna.
Partia Korwin radzi więc bojkot referendum jako populistycznego elementu gry wyborczej partii rządzącej.
Pytanie odnoszące się finansowania partii politycznych jest bardzo szerokie i odpowiedź również nic nie będzie znaczyć, ponieważ osoba popierająca likwidację finansowania z budżetu partii politycznych odpowie nie, jak również osoba, która będzie chciała zwiększenia tych dotacji i subwencji dwukrotnie, również będzie, również zagłosuje na nie.
Wybory parlamentarne już dwudziestego piątego października. Wcześniej, bo szóstego września w ogólnokrajowym referendum odpowiemy na pytania odnośnie finansowania partii politycznych, wprowadzenia jednomandatowych okręgów wyborczych i rozstrzygania spraw na korzyść obywatela w sytuacji problemów administracyjnych. Nie trzeba być politycznym geniuszem, by odgadnąć, jak odpowiedzą wyborcy.